I dobrze nimi pokierować. Ale równocześnie Dmowski, proszę Państwa, który walczył zaciekle o sprawę polską we Francji, na Zachodzie, który stworzył tą błękitną armię, która potem zajmowała nasze Pomorze, który w Wersalu potrafił wytłumaczyć, a to nie było wcale takie proste, wytłumaczyć Anglikom i Francuzom, że na przykład Pomorze to jest stara polska prowincja. Dla nich to tak Pomorze, Gdańsk, Niemcy. Więc proszę Państwa, dokonać czegoś takiego, jak wytłumaczyć im to, że to jest prowincja polska, to już było wielkie osiągnięcie. No oczywiście mamy też innych ojców naszej niepodległości. Zapominamy czasami o Ignacym Paderewskim, prawda? Paderewski, pianista, który proszę Państwa, no trudno dzisiaj porównać go do jakiegoś tam celebryty, ale to trochę tak było. No nie wiem, dzisiaj mamy jakichś takich piosenkarzy, co są znani na całym świecie, prawda? No to wtedy było tak samo. Żaden cywilizowany człowiek, proszę Państwa, nie mógł powiedzieć, że nie wie, kto to jest Ignacy Paderewski. Zwłaszcza, że grał pięknie, a na dodatek potrafił swój imidż kształtować. Prawda? Lwią grzywę, stawiał odpowiednie oświetlenie na scenie, jak wychodził i zaczynał grać, to połowa kobiet mdlała w ciągu pierwszych 10 minut z zachwytu. Proszę Państwa, Paderewski szybko zrezygnował z tej próżności. Postanowił wykorzystywać tą popularność dla sprawy Polski. Gdyby nie Paderewski, to w deklaracji prezydenta Wilsona tego zapisu o tym, że musi powstać Polska z dostępem do morza, by pewnie nie było, proszę Państwa. To on wymógł na prezydencie. No a w końcu ten jeden zapis spowodował także to, no Dmowski miał też swoje zasługi tutaj, ale to, że w Wersalu Dmowski miał potężny argument, prawda? Prezydent USA, wy tutaj nie dyskutujcie, prawda? Bo to jednak jest bardzo ważne, co zostało powiedziane. Proszę Państwa, inna rzecz, że no, powiem tak, Dmowski miał tą koncepcję Polski dużej, Polski, która by jednakże miała szansę być Polską no, jednolitą narodowo. Zakładał pewną asymilację, duże tereny Kresów, także ziemię należące wcześniej do Niemiec. Bierzemy tyle, ile zdołamy zasymilować, związać z kulturą polską i Więcej to już może być dla nas niebezpieczne. Oczywiście nawet tyle zdobyć się nie udało, ile zakładał Dmowski. Ta linia Dmowskiego sięgała dość daleko na wschodzie. Piłsudski zakładał tą koncepcję federacyjną. Tworzymy związek Polska, Białoruś, Ukraina, ewentualnie no, Litwa, może państwa bałtyckie, nie? W każdym razie Wielka Federacja Narodów Europy Środkowej. Wydaje mi się, że była to koncepcja realniejsza. Koncepcja realniejsza. Potencjał, proszę Państwa, tej federacji byłby olbrzymi. Polska, Ukraina, Białoruś, ewentualnie jeszcze drobniejsze państwa stworzyłyby rzeczywiście taką siłę, która byłaby w stanie pomiędzy Niemcami a Rosją funkcjonować. Tragedią było to, że te plany Piłsudskiego nie zostały zrealizowane. Zaczyna się polityka dwóch stołków, polityka zagraniczna okresu międzywojennego, która no w zasadzie no, Piłsudski sam wiedział. No, po 1935 roku no, nie był w stanie już zweryfikować, z zaświatów patrzył na to z góry, na to wszystko. Natomiast, proszę Państwa, mówił, że no, siedzimy na dwóch stołkach, ciekawe z którego spadniemy najpierw, prawda? Próbowaliśmy dogadywać się ze Związkiem Sowieckim, próbowaliśmy dogadywać się z Niemcami. Te dwa państwa rosły w potęgę, a my. No właśnie. Państwo młode, państwo na dorobku, państwo kompletnie zrujnowane w wyniku I wojny światowej. Produkcja na obszarach Polski wynosiła tam kilkanaście procent tego, co przed wojną. Państwo głównie rolnicze i państwo, nie zapominajmy, które w 1939 roku, no w 1938 to pełen rok jest, to można to sprawdzić w roczniku statystycznym, wydało połowę dochodu narodowego na zbrojenie, proszę Państwa. To wyobraźmy sobie, żebyśmy dzisiaj wydali połowę dochodu na zbrojenie, wydajemy chyba 5%, ale chyba i tyle nie. To zdaje się, że jest marzenie nasze, żebyśmy wydali 5%. Przed wojną wydawaliśmy połowę. Tylko, proszę Państwa, co to był za dochód narodowy? Ta połowa nie starczyła nam nawet na stworzenie dywizji zmotoryzowanej czy porządnego lotnictwa. Tych kilka statków, pożal się Boże, odesłaliśmy na początku września 1939 do Anglii, bo nie było właściwie czym walczyć z flotą niemiecką. Po prostu, proszę Państwa, byliśmy za słabi. Przy takim terytorium także nie mieliśmy tego potencjału, który by pozwolił nam walczyć z Niemcami. Okazało się, że trzeba było walczyć z dwoma wrogami.
Proszę Państwa, do czego zmierzam? Zmierzam do tego, że polska myśl polityczna musi wybiegać do przodu, zwłaszcza że rzeczywistość dzisiejsza wcale nie jest taka różowa, jak się niektórym wydaje. No, Francis Fukuyama napisał, że historia się skończyła, prawda? Wielu się tym bardzo przejęło, tak, oczywiście historia się skończyła, teraz już będziemy mieli tylko dążenie do pokoju. No, szybko po wydaniu książki Fukuyamy doszło do ataku na World Trade Center, prawda? I okazało się, że ta historia wcale się tak łatwo nie kończy. Polska w tej chwili znajduje się w kleszczach pomiędzy tradycyjnie dwoma państwami, Rosją i Niemcami. W gruncie rzeczy, proszę Państwa, żadne z tych państw nie jest do Polski pozytywnie nastawione. Rosja, no cóż tu dyskutować, jesteśmy dla niej częścią utraconego imperium, prawda? Więc najlepiej, gdybyśmy z powrotem do tego imperium wrócili. Oczywiście nie można tego zrobić wprost, można to zrobić różnymi metodami, naciskami, przy pomocy agentury, przy pomocy uzależniania gospodarczego, czemu nasze kolejne rządy w sposób mniej lub bardziej celowy niestety sprzyjają. Jeżeli większą część gazu kupujemy nadal z Rosji, ze źródeł pozarosyjskich mamy tylko 30% gazu, więc to jest głównie nasz gaz, co mamy w ziemi. Tymczasem o dywersyfikacji mówi się już od 15, nawet dłużej, chyba 17-18 lat w sposób bardzo poważny, a gazoportu w Świnoujściu nie skończymy chyba jeszcze w 2014, a może do końca 2014. Słucham?
16 nawet.
Już o 16 mówią, no więc no to tutaj, no ja w te daty nie bardzo nie wierzę kolejne.
A to tylko o 20 myśl.
Więc proszę Państwa, to pokazuje nam stopień zagrożenia. Z drugiej strony, no, po 90 roku wielu patrzyło z entuzjazmem na nasze stosunki z Niemcami. Niemcy, proszę Państwa, mają z Polską rozmaite problemy. No, dla nich do dzisiaj problemem, który gdzieś tkwi w podświadomości, chociaż nikomu głośno o tym mówić nie wypada, jest sprawa ziem zachodnich i północnych. Traktatu pokojowego nie było, to były dwa układy, jeden z czasów Gomułki, drugi z czasów Mazowieckiego, ale proszę Państwa, te układy, mimo że cały świat uznaje granice na Odrze i Nysie Łużyckiej, pozostawiają Niemcom zawsze taką wąską furtkę do Ewentualnego wykorzystania w odpowiednim momencie. Trybunał w Karlsruhe 4 razy w latach 90. stwierdził, że Niemcy ciągle istnieją w granicach z 1937 roku. I proszę Państwa, no tam Trybunał może wszystko, właściwie każdą ustawę unieważnić, podważyć i tak dalej. Więc w gruncie rzeczy zawsze tą malutką szczelinę w drzwiach mają na wszelki wypadek. Niemcy prowadzą zresztą politykę w Polsce bardzo specyficzną, w postaci tak zwanego, ja to nazywam polityką zmiękczania, zwłaszcza na ziemiach północnych i zachodnich. Lansowanie takich tez, że te ziemie to wprawdzie mają przeszłość niemiecką, mają przeszłość polską, ale w ogóle to są ziemie wielokulturowe, na których żyły różne narody. Teraz musimy się odwoływać do tych tradycji wielokulturowości, tworzyć <clears throat> różne instytucje kulturalne, różne wydarzenia kulturalne, dzieła sztuki, utwory muzyczne, dzieła literackie, które do tej wielokulturowości się będą odwoływały. Niemcy są skłonni dawać ogromne pieniądze na szerzenie tej wielokulturowości i dają, proszę Państwa. Niemcy kreują agenturę wpływu na tych ziemiach, częściowo wśród polskich intelektualistów, którzy, niektórzy przynajmniej z nich, do końca sobie nawet nie zdają sprawy, że pełnią rolę agentów wpływu. Prawda? Są ludzie, którzy są lansowani, którzy zajmują się powiedzmy dawnym Wrocławiem, Zieloną Górą czy Szczecinem. Piszą często bardzo ciekawe rzeczy na ten temat, ale którzy równocześnie są potem faworyzowani przez Niemców poprzez przyznawanie im co roku nagród, wydawanie książek w Niemczech, różnych stypendiów i tak dalej. Chodzi o to, żeby to młode pokolenie miało pewien otwarte spojrzenie na te ziemie zachodnie, żeby uważało, że to są ziemie z przeszłością wielokulturową i dobrze by było, gdyby teraźniejszość też była wielokulturowa. No, cel tego jest, proszę Państwa, oczywisty, no, taka powolna, pokojowa rekonkwista. No, ta rekonkwista odbywa się jeszcze w inny sposób. Odbywa się poprzez kolonizację gospodarczą. I tu niestety, proszę Państwa, ale w odniesieniu do Niemiec zaczynamy być coraz bardziej krajem neokolonialnym. I tutaj no, brakuje szerszych analiz gospodarczych, to chyba najlepsza jest profesora Witolda Kieżuna, ta ostatnia książka o transformacjach. Ale proszę Państwa, no, fakty mówią same za siebie. Gdy myśmy likwidowali przemysł ciężki w latach 90., wychodząc z założenia, że jest on niekonkurencyjny, likwidowaliśmy całe gałęzie przemysłu, Niemcy przy tych gałęziach pozostali. Oczywiście mieli wszystko bardziej nowoczesne, ale my wyprzedawaliśmy wszystko za bezcen. Czy były jakieś szanse? No oczywiście, że były, proszę Państwa.
Profesor Kieżun podkreśla, że na przykład Chińczycy mieli przemysł jeszcze bardziej zacofany, a w tej chwili swoimi wyrobami opanowują cały świat. Siłę roboczą mają tanią, my też mamy tanią. Niestety. Czy Polska miałaby szansę produkować wyroby, które by na świecie można było sprzedawać? Oczywiście, że tak. Proszę Państwa, chińskie rowery są 10 razy tańsze od amerykańskich. Amerykanin, kupując chiński rower, wie, że po roku go wyrzuci, ale jak on jest 10 razy tańszy, to i tak mu się to opłaci, bo amerykański wyrzuci po 5 latach na przykład, <laughs> a ten jest 10 razy tańszy. Więc gdybyśmy sami zaczęli produkować takie przysłowiowe rowery, oczywiście chodzi tutaj o różne inne produkty, prawdopodobnie ta polityka byłaby do zastosowania. Mieliśmy świetnie, oczywiście, ale tych fabryk było. Co myśmy z tymi fabrykami zrobili? Sprzedaliśmy je głównie Niemcom. Co Niemcy zrobili z nimi? Zlikwidowali je, proszę Państwa. Kapitał niemiecki w Polsce w zasadzie nie inwestuje w żadną rozwiniętą gałąź przemysłu. Niemcy nie będą w to inwestować. Niemcy wybudują w Polsce fabrykę sklejki wiórowej. To jeszcze do tego są zdolni, ale jeśli chodzi o zaawansowane technologie, tego nie zrobią. Niemcy nie zatrudnią polskich inżynierów, bo mają własnych. Co najwyżej zatrudnią polskich niewykwalifikowanych robotników, bo można im płacić kilka razy mniej niż robotnikom niemieckim. No, proszę Państwa, to co ja opisuję, to są mechanizmy neokolonialne. To są mechanizmy neokolonialne.